Pozwolicie Państwo, że na początek przywitam naszych miłych gości i oddam im głos, a pozwolę sobie podsumować nasze oświadczenia jako trzeci, ale serdecznie dziękuję za to spotkanie tu w Warszawie. Pani Przewodnicząca, droga Ursulo, Panie Premierze, drogi Aleksandrze, to jest ważny dzień dla nas wszystkich. Cieszę się, że znaleźliśmy czas, żeby dzisiaj poruszyć wszystkie najważniejsze, także z punktu widzenia Polski, tematy. Począwszy od sytuacji na granicy z Ukrainą, sytuację Ukrainy, sytuację wojenną, sytuację wewnątrz Europy, nasze inicjatywy, energetykę jądrową i naszą współpracę z panią przewodniczącą od pierwszych dni mojego urzędowania, współpracę, której celem było między innymi przywrócenie rządów prawa i standardów demokratycznych w Polsce, tak żebyśmy poczuli się znowu wszyscy równoprawnymi uczestnikami tej wielkiej historii, jaką jest historia Europy ostatnich dziesięcioleci. Za to bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję też za zrozumienie wszystkich polskich obaw. O tym jeszcze chwilę będę mówił. Pani Przewodnicząca, droga Ursula, proszę o głos.
Thank you very much, dear Donald, for hosting us here in Warsaw. And it's a pleasure for me to go be here with the Prime Minister De Croo, Alexander as the Belgian presidency. It's wonderful to be here because, yes, these are momentous times in Poland for the promotion of democratic values. We are impressed by your efforts and those of the Polish people to restore the rule of law as the backbone of your society.
Wartości demokratycznych. Jesteśmy pod wrażeniem waszych wysiłków oraz wysiłków Polaków w kierunku odtworzenia praworządności jako kręgosłupa społeczeństwa.
A society where everyone plays by the rules.
Społeczeństwa, w którym każdy trzyma się zasad.
A society where people and businesses can trust the institutions and can hold authorities to account.
Społeczeństwa, w którym ludzie i firmy, biznesy mają zaufanie do instytucji i są w stanie pociągnąć do odpowiedzialności władze.
Together, we will protect the rule of law all over Europe, because all these are essential conditions for citizens to feel free and to feel safe.
Wspólnie będziemy chronić praworządność w całej Europie. Dlatego, że to są bezwzględne warunki dla tego, aby obywatele mogli czuć się wolni i bezpieczni.
So I strongly welcome the action plan that your government presented to the member states this week.
Dlatego bardzo cieszę się z planu działania, który zaprezentował rząd państwom członkowskim w tym roku.
It is a powerful statement.
Jest to bardzo silne oświadczenie.
It is a clear roadmap for Poland, and your efforts are decisive.
Jest to jasna mapa drogowa dla Polski, a wasze wysiłki są zdecydowane.
Based on the reforms you have launched and the number of immediate steps you have taken on judicial independence, I have good news.
Opierają się na reformach, które uruchomiliście oraz krokach bezpośrednich, które podjęliście w zakresie niezawisłości sądów. Mam dobre wiadomości.
Next week, the College will Forward with two decisions on European funds that are currently blocked for Poland.
W przyszłym roku zapadną dwie decyzje w sprawie funduszy europejskich, które obecnie zostały zablokowane dla Polski.
These decisions will free up to 137 billion euros for Poland.
Te decyzje uwolnią do 137 miliardów euro dla Polski.
This is from Next Generation EU, and it is from the Cohesion Fund.
I to pochodzi z funduszu Next Generation oraz z funduszy spójnościowych.
And the protection of these funds will be guaranteed by the European Public Prosecutor.
Zostanie to zagwarantowane poprzez Urząd Prokuratora Europejskiego i jest to wspaniała wiadomość dla Europy i dla Polski.
This is great news for the Polish people and for Europe. And this is your achievement.
I to wasze osiągnięcie.
A strong rule of law also means a more resilient society.
Silna praworządność oznacza także bardziej odporne społeczeństwo, a tego potrzebujemy bardziej niż kiedykolwiek wcześniej.
And this is needed more than ever. Putin and his friends are doing everything in his power to poison public debates all over Europe.
Putin i jego przyjaciele robią wszystko, co tylko mogą, aby zatruć debatę publiczną w całej Europie.
Through lies and disinformation, they are trying to sow divisions, both within societies and between neighbors, including here in Poland.
Poprzez kłamstwa oraz błędne informacje starają się zasiać podziały zarówno w społeczeństwach, jak i między sąsiadami, w tym tutaj w Polsce.
We have seen this this week.
Obserwowaliśmy to w tym roku.
We must call out these attempts.
Dlatego musimy mówić głośno o tych próbach.
It is therefore very good that together with France and Germany, you have decided to set up an alert and response scheme to hunt down and counter these lies.
Dlatego wspólnie z przyjaciółmi w Niemczech podjęliście decyzję, aby stworzyć taki zespół odpowiedzi, który będzie działał przeciwko tym kłamstwom.
And you can rest assured that we will continue supporting you in this work, in particular through our Commission task force that detects and debunks disinformation.
Pamiętajcie, że będziemy was wspierać w tej pracy, w szczególności poprzez naszą grupę zadaniową w komisji, która wykrywa i rozkłada na części pierwsze błędne informacje.
We also discussed the situation that our farmers face all across Europe, and also here in Poland.
Mówiliśmy także o sytuacji rolników w całej Europie, także tutaj w Polsce.
I have profound admiration for the hard work that farmers do every day to bring healthy food on our table.
I ja bardzo podziwiam ciężką pracę wykonywaną przez rolników codziennie, abyśmy mogli się cieszyć zdrowym jedzeniem na naszych stołach.
Thanks to their efforts, Europe has the best quality food in the world.
Dzięki im wysiłkom w Europie mamy i żywność najwyższej jakości na świecie.
But they face many challenges, and they are worried about their future.
Ale rolnicy stawiają czoła wielu wyzwaniom, martwią się o swoją przyszłość i jest to uzasadnione.
And this is legitimate. So we listen and we act.
Dlatego wsłuchujemy się i działamy.
Europe already supports Polish farmers with 22 billion euros through the Common Agricultural Policy, and more will come.
Europa już wspiera polskich rolników, oferując 22 miliardy euro poprzez wspólną politykę rolną. Więcej funduszy w przyszłości.
For example, the first payment under Next Generation EU includes 1.4 billion euros.
Pierwsza płatność w ramach kolejnego funduszu to jest 1,4 miliarda euro, które będą dostępne bezpośrednio dla polskich rolników, aby pomóc im w modernizacji swojej produkcji i w wejściu na nowe rynki.
They are available immediately for Polish farmers now to help them expand and modernize their production and to enter new markets. In addition, we're taking measures to make the life of farmers easier all across Europe.
Dodatkowo podejmujemy działania, aby ułatwić życie rolników w całej Europie.
From the derogation on fallow land to proposals to cut red tape, which we have just tabled.
Od derogacji, jeśli chodzi o ugorowanie, po propozycje ograniczenia biurokracji oraz przygotowujemy przyszłość rolnictwa w Europie wspólnie w ramach strategicznego dialogu.
And we are preparing the future of agriculture in Europe together in our strategic dialogue. A word on a specific situation in Poland at the border with Ukraine.
I jeśli chodzi o konkretną sytuację w Polsce na granicy z Ukrainą, to tutaj słuchamy i działamy.
Here too, we listen and we act. Take the road transport Agreement that we are going to update, we have fully taken into account your concerns.
Na przykład umowa o transporcie drogowym, którą będziemy aktualizować. Wzięliśmy w pełni wasze obawy pod uwagę.
Today, exports from Ukraine via the Black Sea route are significantly picking up, and that's good because it relieves, and it will continue to relieve, land borders.
Dzisiaj eksport z Ukrainy poprzez Czarne Morze został zwiększony i dobrze, dlatego że
Now, our efforts should focus on supporting Ukraine in rebuilding its export capacities towards the world.
odciąża to granice lądowe. Teraz powinniśmy skoncentrować się na wspieraniu Ukrainy, na odbudowywaniu jej eksportu do całego świata.
That is important for us. Dear Donald and dear Alexander, tomorrow will mark 2 years since Russia invaded its peaceful neighbor, Ukraine.
Drogi Donaldzie, drogi Aleksandrze, jutro będziemy obchodzić 2 lata od kiedy drugą rocznicę, od kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę.
We support them in their brave fight. I am confident that we can deal with the consequences of this war and that the consequences of this war have in Europe.
Wspieramy Ukrainę i na pewno pojawią się konsekwencje tej wojny w Europie.
Because Ukrainians are fighting for the rule of law against the right of might, for democracy and freedom, against tyranny.
Ukraińcy walczą o praworządność, walczą o demokrację, o wolność przeciwko tyranii.
They fight for our values and our security.
Walczą o nasze wartości, o nasze bezpieczeństwo i dlatego wspierać ich będziemy tak długo, jak będzie to konieczne.
And this is why we stand by them for as long as it takes.
Dziękuję.
Mr. Prime Minister, please.
Thank you, dear Prime Minister, dear Donald, thank you for the very warm welcome here in Warsaw, and congratulations and best of luck to you and to your government.
Dziękuję. Drogi Donaldzie, szanowni państwo, dziękuję za tak ciepłe powitanie tutaj w Warszawie i gratulacje i życzę powodzenia pańskiemu rządowi.
Poland stands as a cornerstone of the European Union.
Polska jest naprawdę ważnym graczem w Unii Europejskiej.
You're a key partner to Belgium, you're a key partner to the European Union, with a vibrant economy and with a strong commitment to all of European values.
Jesteście kluczowym partnerem dla Belgii, dla Unii Europejskiej. Macie bardzo dobrze funkcjonującą gospodarkę i macie ogromny udział, jeśli chodzi o promowanie europejskich wartości.
Over the past years, your citizens have shown tremendous support to the people of Ukraine, and I think we cannot repeat often enough the support that the Polish population has given.
Wasi obywatele pokazali wspaniałe wsparcie ludziom, którzy uciekli z Ukrainy. I powtarzamy to wciąż, że wspaniałe było to wsparcie.
For all of this, we owe you gratitude and we owe you a lot of appreciation.
I naprawdę jesteśmy wam winni za to wiele wdzięczności.
Your election victory underscores our commitment to advancing reform and the implementation of those reforms, and we fully support the necessary reforms under your leadership.
I dzięki temu możemy się zaangażować w wasze wdrażanie reform. Właśnie te reformy będziemy wspierać.
And obviously, I'm as happy as you are with the excellent news that Ursula just announced.
To, co będziecie robić pod tym przywództwem. I oczywiście cieszę się z tego, co zostało przed chwilą zaanonsowane przez Ursulę.
It does not happen every day that you get news on 137 billion being liberated to euros,
Te wspaniałe wieści to nie na co dzień możemy się dowiedzieć, że tak wielka kwota 137 miliardów będzie uwolniona na rzecz Polski.
yes, being liberated to Poland. Now, Turning to Ukraine, it is clear that the situation on the ground demands our continuous support.
Teraz, jeśli chodzi o Ukrainę, jasną rzeczą jest, że sytuacja w tym kraju wymaga naszego ciągłego wsparcia.
Let's be clear, the situation on the battleground is not good.
Wiemy, że sytuacja na polu bitwy nie jest dobra, ale to nie oznacza, że się poddajemy, wręcz przeciwnie.
But not good does not mean that we would be giving up. Quite the contrary. And I think we have to look at what Ukraine has achieved over the last year.
Wydaje mi się, że musimy się przyjrzeć temu, co osiągnęła już Ukraina w ciągu ostatnich 2 lat.
They have been able to push back the invader, and one defeat will not drastically change the course of war.
Udało im się postawić kres tej inwazji, zmienić oblicze tej wojny, więc nie składamy broni.
We cannot let down our guard. And we hear your plea that you have given over the past weeks for more weapons and for more artillery.
Wiemy, że dano zielone światło, żeby dostarczyć na Ukrainę więcej broni, więcej amunicji.
It is essential that we keep up our military, our financial and our humanitarian support to Ukraine.
Bardzo ważne jest podtrzymanie dalszej pomocy humanitarnej i militarnej dla Ukrainy.
And we would really like to thank you for the lifeline that Poland provides to the people of Ukraine and for all your efforts in keeping that lifeline open.
Chciałem tutaj przy tej okazji podziękować Polsce za wszystkie wysiłki, za to, że wciąż udzielana jest pomoc Ukraińcom.
The death of Alexei Navalny is another sign that Putin cannot be trusted and that President Putin is not someone who can be bargained with.
Śmierć Nawalnego jest kolejnym sygnałem, że nie można ufać Putinowi. Z nim nie można negocjować.
And we are fully aware of the disinformation campaigns that Russia is organizing throughout Europe.
Jest wiele kampanii dezinformacyjnych organizowanych przez Rosję w całej Europie i te kampanie mają jeden cel, a mianowicie zdestabilizowanie naszych demokracji i zdestabilizowanie naszej jedności.
Disinformation campaigns which only have one goal, it's to destabilize our democracies and to destabilize the unity that we have between us. So it's clear that we must continue our support, and it's clear that we must continue to say and to show that that support will be there for Ukraine for as long as it takes.
Jasną rzeczą jest więc, że musimy nadal wspierać Ukrainę i pokazywać w sposób jasny, że to wsparcie będzie obecne tak długo, jak to będzie konieczne.
Belgium will do its utmost best in our rotating presidency to further back Ukraine on its path to victory.
My jako Belgia, zapewniając obecnie prezydencję, będziemy wspierać ten proces tego, by Ukraina wchodziła na drogę zwycięstwa.
And despite the challenging battlefield conditions, we can stand firm in our commitment. We have just secured a unanimous agreement on the 13th package of sanctions against Russia.
Będziemy się trzymali naszych zobowiązań. Właśnie zatwierdziliśmy 13. pakiet sankcji przeciwko Rosji i to jednogłośnie.
Today, there are more than 2,000 entities and persons who are on a sanction list.
W tej chwili około 2000 jednostek czy osób znajduje się na tej liście sankcji.
We really see this as a big achievement, showing again that the 27 countries are unified in our support to Ukraine.
Jest to ogromne osiągnięcie i pokazuje to jedność 27 państw członkowskich w pomocy na rzecz Ukrainie.
Our continued financial support to Ukraine, including vital ammunition, remains steadfast, and Belgium is part of the F-16 coalition.
Nadal będziemy wspierać Ukrainę, jeśli chodzi o dostarczanie amunicji. Jest koalicja 16 państw, Belgia jest jej częścią i tutaj tak naprawdę od 2025 roku zobowiązaliśmy się dostarczać tę pomoc militarną.
We provide training facilities now, and we will be able to provide assistance to Ukraine by 2025. The war in Ukraine undermines the security of all Europeans, but the dramatic situation in the Middle East also demands our full engagement.
Ta wojna podważa bezpieczeństwo w Europie, ale dramatyczna sytuacja na Bliskim Wschodzie też wymaga naszego pełnego zaangażowania.
Belgium is actively engaged in addressing the humanitarian crisis in Gaza, and we advocate strongly for a unified European approach, emphasizing the urgency of an immediate and unconditional ceasefire and the immediate release of all hostages.
Belgia angażuje się w pomoc humanitarną w strefie Gazy. Jesteśmy za jednolitym podejściem Unii Europejskiej w tej kwestii, ponieważ należy natychmiast doprowadzić do zawieszenia broni w tym regionie i
Looking ahead, we are very eager to push the strategic agenda in Europe forward.
patrząc w przyszłość, chcemy wprowadzać dalej naszą agendę strategiczną w Europie.
And in that strategic agenda, it is key that we work towards an industrial deal for Europe.
W ramach tej strategicznej agendy kluczową kwestią jest osiągnięcie porozumienia przemysłowego dla Europy.
An industrial deal that enables us to reach the ambitions that have been set out in the Green Deal.
Wszystko to, co jest zawarte w ramach Zielonego Ładu, musi być realizowane tak, aby zagwarantować właściwe funkcjonowanie firm europejskich i przemysłu europejskiego.
That climate agenda goes hand in hand with keeping European industries here and guaranteeing that our businesses have a future on the European continent. And we believe that the single market and restoring the single market is of utmost importance.
Wierzymy, że odtworzenie rynku jednolitego ma ogromne znaczenie.
That single market is a unique selling point we have versus the United States and versus China.
To ten rynek jednolity to jest nasza karta przetargowa wobec Stanów Zjednoczonych i Chin.
This, combined with smarter regulation and with more incentives for businesses to change, can enable Europe to be a leader in a climate neutral future.
To wraz z inteligentnymi regulacjami może zmienić oblicze Europy, żeby prowadzić nas do przyszłości neutralnej klimatycznie.
So, as a conclusion, dear Donald, your victory marks a new chapter of leadership and of collaboration.
Konkludując, drogi Donaldzie, wasz rząd to nowy rozdział i mam nadzieję, że będziemy wspólnie silni w radzeniu sobie z tymi wyzwaniami.
We believe we are stronger together. We believe we will be stronger in tackling those challenges if we do it together. And we really thank you for your engagement and congratulations again.
Dziękuję za wasze zaangażowanie i jeszcze raz gratulacje. Dziękuję.
Thank you. Thank you very much, Aleksander.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Aleksandrze.
Trochę czekaliśmy, nie? I mamy to. Wiecie, to jest naprawdę bardzo ważny dzień i trochę się wspólnie napracowaliśmy. Przede wszystkim Polki i Polacy. 15 października, wybierając na nowo demokrację i rządy prawa, to są prawdziwi bohaterzy tej historii, która dzisiaj znalazła swój finał, ale bez Twojego, Ursula, zaangażowania, bez pomocy instytucji europejskich, prezydencji belgijskiej, mogłem zawsze liczyć też na zrozumienie pana premiera De Croo w tych przecież niełatwych działaniach. Tak, ale mamy to. Słuchajcie, to jest na polskie, to jest 600 miliardów złotych. To jest naprawdę góra pieniędzy, którą dobrze wykorzystamy i którą wykorzystamy też, żeby rozładować to wszystko, co budzi dzisiaj takie napięcie i niepokoje. Nieprzypadkowo pani przewodnicząca wspomniała o tych pierwszych szybkich płatnościach i wśród nich będzie 1,5 miliarda euro. Jeśli dobrze zrozumiałem, no to też na nasze no ponad 6 miliardów złotych, które bezpośrednio trafią do małych, średnich producentów żywności. I to będzie pierwszy taki zastrzyk, który może przynieść trochę poczucia bezpieczeństwa i perspektywę także dla naszych rolników. To jest dzień, w którym Mam takie głębokie poczucie też jako Polak, że przywracamy taką dziejową sprawiedliwość wobec kraju, wobec narodu, który dla praworządności, dla demokracji zrobił więcej niż ktokolwiek inny na świecie w ostatnich kilkudziesięciu latach. To jest też bardzo ważny sygnał, który, mam nadzieję, dobrze zostanie odebrany wszędzie, w każdym zakątku Europy i na świecie. Że jak kiedyś powiedział mój przyjaciel Władysław Bartoszewski, warto być przyzwoitym, a ja skromnie dodam do tego i opłaca się być przyzwoitym. Nie tylko warto być przyzwoitym, ale na szczęście czasami w historii okazuje się, że też opłaca się być przyzwoitym. To jest naprawdę dobra informacja. Chcę też podkreślić, że rozmawialiśmy o tym, co dzisiaj ogniskuje nasze emocje, nie tylko w Polsce. Protest rolników, i chcę to bardzo wyraźnie podkreślić, ma swoje głębokie uzasadnienie. On jest protestem dramatycznym, także dlatego, że część tego protestu odbywa się na granicy z Ukrainą. Chcę bardzo wyraźnie podkreślić, ja to wiem, to nie jest tylko moja intuicja. Protestujący rolnicy w Polsce nie są antyukraińscy. Może się zdarzyć jeden czy drugi prowokator i sobie z tym poradzimy. Ale protestujący rolnicy, tak jak protestujący transportowcy, protestują na granicy z Ukrainą nie dlatego, że są przeciw Ukrainie. To są bardzo często ci sami ludzie, którzy w ostatnich 2 latach pomagali, udostępniali swoje mieszkania, swoje pieniądze uchodźcom z Ukrainy. My w Polsce wszyscy, no prawie wszyscy, ale nigdzie w Europie nie ma tak jednolitej opinii publicznej, jeśli chodzi o wsparcie dla Ukrainy w jej wysiłku wojennym. Ale proszę mnie dobrze zrozumieć. Z punktu widzenia nie tylko polskiego rolnika, Unia Europejska jest od tego, żeby efektywnie pomóc Ukrainie w wojnie z Rosją i mamy tu dużo jeszcze do zrobienia. I Polska zrobi wszystko, tak jak robiła do tej pory, niezależnie od tego, kto rządził, żeby mobilizować świat i Unię Europejską także w jak najbardziej efektywnej pomocy, w tym pomocy wojskowej, technicznej. Wspomniałeś, Aleksandrze, o treningu, o ćwiczeniach, o szkoleniach dla żołnierzy ukraińskich. Mamy tu i Belgia, i Polska bardzo dużo już osiągnięć. Ale Unia Europejska jest także od tego, żeby chronić rynek obywateli Unii Europejskiej. To już jest historia, ale bardzo chciałbym, żebyście dobrze zrozumieli, dlaczego to jest tak ważny, tak gorący temat w Polsce. Wiecie, ile my lat czekaliśmy Żeby polscy rolnicy mieli równe mniej więcej prawa ze swoimi partnerami w Unii Europejskiej. Żeby Polska stała się równym partnerem, jeśli chodzi o rolnictwo, dla pozostałych państw Unii Europejskiej. To było 10 lat. Ten transition period, to dostosowanie Polski do standardów europejskich w rolnictwie, to było 10 lat. Państwa Unii wiedziały dobrze, że jakby Polska od razu dostała wszystkie prawa, to polskie rolnictwo byłoby tak konkurencyjne, że nikt by nie miał z nami szans. Więc chcę, żebyście mieli świadomość, bo to naprawdę to jest zero polityki, to są interesy setek tysięcy ludzi, nie tylko w Polsce, ale w Polsce to są setki tysięcy ludzi ciężko pracujących. Dziękuję za te słowa o polskich rolnikach, którzy tak naprawdę krzyczą dzisiaj głośno tylko w jednej sprawie. Chcemy konkurować na równych prawach. Nie możemy, pomagając Ukrainie, równocześnie poświęcić takich życiowych, fundamentalnych interesów dużych grup ludzi w Europie, a szczególnie tu w Polsce. Dziękuję za pierwsze kroki. Dziękuję za tę ofertę. Pani przewodnicząca von der Leyen powiedziała, że jest gotowa też do rozmowy z przedstawicielami protestujących i rolników na temat konkretnych, kolejnych kroków, jakie możemy zrobić, aby ich sytuacja była lepsza. Jestem w stałym kontakcie z naszymi partnerami ukraińskimi i nie ukrywam, że jeśli będzie trzeba, to w najbliższych dniach będziemy podejmowali też kolejne decyzje dotyczące efektywnej kontroli na naszej granicy, jeśli chodzi o produkty, które trafiają do Unii Europejskiej i do Polski. Musimy znaleźć rozwiązanie. Te kroki, jakie podjęliście, to są kroki w dobrym kierunku. Pewne ułatwienia dotyczące Green Deal, jeśli chodzi o rolnictwo, to są także kroki w dobrym kierunku. Z punktu widzenia bardzo wielu rolników, producentów rolnych w dobrym, ale niewystarczającym. Będę także i w Brukseli, i w Warszawie, wszędzie gdzie będę. Będę szukał wspólnych rozwiązań i argumentów tak, żeby wszystkich naszych partnerów w Europie też przekonać, że potrzebne są tu kroki jeszcze ambitniejsze. Słuchajcie, tak na końcu, to jest w interesie Europy i Ukrainy, żeby z tej przyjaźni, solidarności polsko-ukraińskiej, europejsko-ukraińskiej, żeby wszyscy byli wygranymi. To jest warunek naszego wspólnego zwycięstwa, także jeśli chodzi o tę okrutną, bezsensowną wojnę, jaką Putin wypowiedział nie tylko Ukrainie, ale całemu wolnemu światu. Jeszcze raz dziękuję Wam także za zaangażowanie na rzecz Całego regionu, a Polski w szczególności, na przyjaciół można liczyć. Będziemy potrzebowali jeszcze więcej współpracy, więcej zrozumienia, ale po dzisiejszym dniu jestem naprawdę przekonany, że dobrze wykorzystamy ten czas. Belgijska prezydencja jest bardzo efektywna. Po belgijskiej jest węgierska prezydencja, a tuż po węgierskiej polska prezydencja. Nie muszę nikomu tłumaczyć, jak ważna zatem jest współpraca belgijskiej, która trwa, i polskiej, która nadejdzie na początku przyszłego roku. Już zostawię szczegóły, ale wiecie, o co chodzi. Cieszę się, że będziemy te dni i tygodnie wykorzystywać do takiego programowania lepszej przyszłości Europy wspólnie z naszymi belgijskimi przyjaciółmi. Przepraszam, że tak dużo czasu wam zajmuję, ale to jest naprawdę ważny dzień i chciałbym, żeby z tych 600 miliardów ucieszyli się także ci, do których te pieniądze tak czy inaczej trafią. W tym do tych wszystkich, którzy dzisiaj czują się niepewnie, czują się zagubieni, czasami czują się opuszczeni. To są dla was te pieniądze też i dla was będą pracowały. Jeszcze raz dziękuję i będziemy razem wygrywać ważne rzeczy.
Dziękujemy bardzo.